Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać trochę o prawnikach, którzy trafiają nam się podczas naszych spraw rozwodowych i podczas naszych, ja wiem, spraw takich e, dotyczących kontaktów z dziećmi. Zanim zacznę, jak zwykle bardzo proszę o subskrypcję, lajka, kciuk w górę oraz na wciśnięcie dzwonka, żebyście otrzymywali filmy, jak tylko pojawią się na kanale. A po to tylko, żeby, żeby coraz więcej osób mogło, mogło być uświadomionym, jeżeli chodzi o problem alienacji rodzicielskiej. I z tego samego powodu podaję pod filmami linki do stron internetowych, które traktują o alienacji rodzicielskiej. W związku z tym zapoznajcie się z nimi, a jeżeli już je znacie, to bardzo proszę i zachęcam do tego, żeby udostępniać i przesyłać je innym osobom, waszym znajomym, rodzinie, komu tam uważacie. Przechodząc do prawników, którzy trafiają nam się w naszej historii rozwodu, którzy trafiają nam się w naszej historii, ja wiem, jakichś rozpraw sądowych, w naszej, e, ja wiem, walce o dzieci. Nie za bardzo lubię to słowo walka, no ale to czasem faktycznie jest walka. Przy okazji, przy okazji właśnie przeczytałem post na Facebooku Radka Bąka, który, który jest alienowany od swoich dzieci od jakiegoś czasu już i sprawa z Wrocławia przeniosła się do Warszawy i zakończyła się, e, zakończyła się korzystnie dla Radka, czyli sąd podtrzymał wyrok sądu wrocławskiego, a nawet rozszerzył kontakty Radka z dziećmi. Gratuluję, jeżeli Radek mnie ogląda, gratuluję serdecznie, bardzo się cieszę. Wracając do prawników, mówię tutaj trochę też z własnego doświadczenia, ale też yy, z opowiadań innych osób. Jeżeli chodzi o prawników, to, to jest ich w zasadzie kilka typów i yy, generalnie te wszystkie sprawy w sądach to się ciągną jak flaki z olejem, ciągną się latami. Yy, czasami udaje się w jednym, w dwóch, w trzech procent przypadków udaje się tak, że, że rodzice alienowani otrzymują korzystny wyrok dla siebie, tak? Że, że te kontakty są jak gdyby podtrzymane, te kontakty są rozszerzone. Czasami jest tak, że wręcz uzyskuje się opiekę naprzemienną. I tutaj tak po takich obserwacjach od jakiegoś czasu wydaje mi się, że tutaj powinien być taki zbieg kilku okoliczności, czyli że prawnicy tak naprawdę są rozsądni, ci adwokaci jednej i drugiej strony, że ci prawdopodobnie ci orzecznicy w O Z S S też trochę mają oleju w głowie i gdzieś tam wydają jakieś takie osądy, opinie, które są, które są prawdziwe i które są korzystne. I nie chcę tutaj mówić korzystne dla ojca albo dla matki. Tak naprawdę są korzystne dla dzieci. I no musi się trafić jakiś taki też rozsądny sędzia albo rozsądna sędzia, która, która czuje temat. I w momencie, kiedy te trzy czynniki moim zdaniem się na siebie nałożą, to nagle idziemy do sądu i się okazuje, że gdzieś coś tam jeszcze, jakieś dobro, jacyś rozsądni ludzie na tym świecie są, tak? I chodzi o to, żeby tutaj przegranym nie było dziecko, bo bardzo często w tych sądach jest tak, kto wygra, tak? Czy to ojciec weźmie matkę, czy ojciec wygra z matką, czy matka wygra z dzieckiem, tak? A to dziecko, tak szczerze mówiąc, jest tam gdzieś, jest tam gdzieś z tyłu, w tle. I tak naprawdę największym przegranym na tej wojnie między matką a ojcem jest, jest po prostu dziecko. Bo oni grają tutaj, oni grają tutaj, kto jest lepszy, kto będzie miał lepszego prawnika, kto komu więcej dowali, kto, kto więcej ugra i tak dalej. I to się wszystko odbywa kosztem dzieci. Oczywiście za tym wszystkim stoją prawnicy, no bo to tak miało być w tym odcinku o, o prawnikach. I moim zdaniem jest tutaj kilka typów prawników. Ja miałem do czynienia z kilkoma. Tak, są prawnicy, którzy, którzy po prostu jak sępy widzą, że, którzy jak sępy widzą, że kroi się sprawa rozwodowa. Tak? I moim zdaniem te sprawy rozwodowe to w zasadzie są sprawy, które pod względem prawnym są dosyć proste. No bo jest, jest para, jest, są dwie osoby, mąż i żona, którzy nie chcą z sobą być z jakichś tam przyczyn. W związku z tym idą do sądu i chcą się rozstać. Jeżeli nie ma dzieci, no to jest prosta piłka, bo się rozstają i robią podział majątku, tak? Teoretycznie powinno być pół na pół, no ale czasami nie ma, no bo każdy chce coś tam dla siebie ugrać. Ale dlaczego każdy chce coś tam dla siebie ugrać? Mianowicie te sprawy rozwodowe to są sprawy, które pod względem prawnym moim zdaniem są dosyć proste. Natomiast pod względem emocjonalnym są bardzo skomplikowane, bo tutaj grają ogromne emocje. Tutaj gra jakaś, jakaś zawiść, tutaj gra, nie, tutaj gra ogromną rolę nienawiść, chęć, chęć zemsty, jakiś ogromny żal, poczucie upokorzenia, poczucie zdrady, poczucie porzucenia i tak dalej. I to jest taka mieszanka, która bardzo często przesłania nam racjonalne myślenie, że te emocje wchodzą na myślenie i powodują że działamy pod wpływem emocji, a nie działamy pod wpływem myślenia. I to się zdarza bardzo często. To działanie pod wpływem emocji powoduje, że podejmujemy złe decyzje, bo są podjęte pod wpływem emocji. Nie przeczę, sam takich podjąłem kilka pod wpływem emocji. Czy teraz bym takie podjął, mając tę wiedzę, którą mam, mam teraz? Absolutnie nie. No ale jest tak i rozumiem tych wszystkich, którzy są właśnie na początku rozwodu, na początku rozstania, na początku, że okazało się, że partner ma inną kobietę, że partner ma kochankę, że partnerka ma kochanka, że ten związek, który, nie wiem, tam jakoś się tworzyło ileś lat, że on nagle się rozpada. I wiele osób podejmuje wiele działań tak naprawdę irracjonalnych i są to działania podjęte pod wpływem emocji. I w momencie, kiedy jest prawnik, taki sęp, tak? Taki sęp na kasę, to jest jeden z typów e, prawników, to on będzie bardzo umiejętnie te emocje podsycać. Tak? On może mówić, e, on może mówić, dobra, weźmiemy się za nią, zrobimy tak i tak. Będzie, będzie tak, jak pan chce. Będzie, yy, będzie po pana myśli. Yy, prawniczka może mówić albo prawnik do, do jeszcze żony. Puścimy go w skarpetkach. Niech on sobie nie myśli, że on może to i to. Dzieci i tak będą z panią. I to są takie teksty, które dają w takim rodzicu, który działa pod wpływem ogromnych emocji, dają mu nadzieję, że ten prawnik albo ta prawniczka spełni jej albo jego oczekiwania. A te oczekiwania tutaj to nie jest chyba dobro dzieci na tym etapie, tylko te oczekiwania na tym etapie to jest, nie wiem, dowalić jeszcze mężowi, dowalić jeszcze żonie, zemścić się na niej, dokopać jej, zmiażdżyć ją, puścić go w skarpetkach, pokazać mu, kto tu rządzi. I osoby, które wchodzą na współpracę z takim adwokatem, one oczekują od niego zniszczenia przeciwnika, którym jest na chwilę obecną albo jeszcze mąż, albo jeszcze żona. Jeżeli taki prawnik jest dosyć sprytny i jest łasy na kasę, to on widzi, że on trafił klienta, który tak naprawdę ma zaciemnione, zdrowe myślenie. I oni to, to zaciemnione, zdrowe myślenie jest dla nich bardzo na korzyść, bo oni mogą wtedy zarzucać drugą stronę pismami, oni mogą przeciągać sprawy, oni mogą wchodzić w jakieś konflikty, oni mogą kreować konflikty gdzieś w sądzie, więc on kreuje konflikt, tamta strona druga się broni, więc tamta strona w odpowiedzi robi coś innego. I ta sprawa się wtedy ciągnie, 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 ciągnie. Po co ci prawnicy to robią? Oni za przeproszeniem w dupie mają wasz rozwód, wasz rozpad małżeństwa i tak dalej, bo za kilka miesięcy albo za kilka lat on po prostu nie będzie pamiętać w ogóle o was, bo on będzie miał inną sprawę. On widząc, widząc takie rozemocjonowane osoby, to on widzi, że on ma już sprawę na dwa trzy lata naprzód. I oczywiście każde pójście na sprawę to jest tam ileś set złotych, założenie sprawy, no to już jest jak, jakieś pieniądze, każde napisanie pisma, no to już jest jakiś pieniądz, każde jakieś odwołanie i tak dalej. I on wtedy widzi, że to jest takie źródełko, któremu kapie, kapie, kapie i ci ludzie mu po prostu płacą pieniądze, tak? I oni płacą te pieniądze w takiej swojej wściekłości na tę drugą stronę, w takiej zawiści na tę drugą stronę. I czasami jest tak, no to nie wiem, tak jak, tak, tak, tak jak mówił jeden ojciec, Andrzej, pozdrawiam, który mówił, że on ma tam rozprawy w sądzie, żona ma zagrożenie jakimiś karami finansowymi za blokowanie kontaktu z dziećmi i żona powiedziała, że ona zapłaci każde pieniądze, żeby tylko on tych dzieci nie widział, tak? Więc jak ja bym był adwokatem i usłyszał taki tekst, że mój klient zapłaci każde pieniądze, tylko żeby tamten czegoś nie miał, albo żeby tamtemu dowalić, albo dokopać, no to dla mnie to jest po prostu złoty strzał. Taki klient to jest złoty strzał. Bo widać, że on tutaj po prostu jedzie na emocjach, że dzieci są tutaj w ogóle gdzieś z tyłu i w ogóle się nie liczą. Tutaj chodzi tylko o to, żeby po prostu dowalić drugiej stronie. I to, do czego chcę nawiązać, to to, że kiedyś była taka audycja w radiu, wywiady z, ro- z rodzicami alienowanymi i w tej audycji występował między innymi Przemysław Koziński z grupy Druk sześćdziesiąt trzy, a w zasadzie założyciel grupy Druk sześćdziesiąt trzy, czyli takiego druku, który leży w Senacie teraz trochę odłogiem, a mianowicie i ten druk ma y, traktować o opiece naprzemiennej. I tam pytał się prowadzący wywiad osób, co y, tych alienowanych y, rodziców, co oni radzą innym robić. No i odpowiedź Przemysława była taka bardzo, bardzo pasująca mi, bardzo mi bliska, ponieważ on jako jedyny odpowiedział, że po prostu się trzeba zająć sobą.
Tak? To się wydaje może trochę takie egoistyczne, to się może wydaje trochę takie samolubne, tak? No bo jak tu się zająć sobą, jak gdzieś coś tam się dzieje, więc powinniśmy iść do sądu, walczyć i tak dalej, tak? Ale moim zdaniem to jest bardzo mądre, bo zajęcie się sobą oznacza, że, że robimy taki krok w tył, zanim zrobimy dwa kroki naprzód, ale robimy taki krok w tył po to, żeby ochłonąć, po to, żeby oczyścić nas, nasz umysł, po to, żeby być silniejszym, ale być silniejszym po to, żeby no też starać się mieć kontakt z tymi swoimi dziećmi, ale też po to, żeby te dzieci widziały, że ten ojciec jest silny, że ten ojciec to nie jest taka trzęsąca się galareta, że jesteśmy silni po to, że jak pójdziemy do O Z S S-u, do sądu gdzieś, to widać w nas tę siłę i ten spokój. Więc po to musimy być silni i musimy być silni też po to, żeby mieć jasność umysłu, żeby nie dać się wciągnąć takim właśnie adwokatom, takim radcom prawnym, takim prawnikom, którzy po prostu będą widzieć w nas źródło kasy i którzy po prostu będą ciągnąć z nas jak po prostu pijawki, tak? A taki klient, taki ojciec, taka matka po prostu na skraju wyczerpania nerwowego, to ona kupi wszystko, tak? Ona kupi wszystko, żeby to się już skończyło. Ona zapłaci każdą kasę, żeby to się skończyło. Ona zapłaci każdą kasę, czy on zapłaci każdą kasę, żeby, nie wiem, dokopać drugiej stronie. I nawet wśród prawników, no czy, czy, czy w ogóle jest taki dowcip, tak, że y, była rodzina i e, syn zdał tam, nie wiem, jakiś egzamin na tę adwokaturę, czy jakieś inną, no w każdym razie został adwokatem, e, czy tam radcą prawnym, mógł występować w sądzie i ojciec mówi, dobra, słuchaj, no to ja ci dam sprawę Kowalskich, weź poprowadź sprawę Kowalskich. Tak, no i syn poszedł e, prowadzić sprawę Kowalskich, wraca, ojciec się pyta, no i jak? No jak ci ta sprawa poszła? On mówi, tato, słuchaj, no wiesz co, znalazłem rozwiązanie fajne, po prostu na pierwszej sprawie rozwiązałem sprawę Kowalskich, dogadaliśmy się z drugą stroną, jest wszystko git, skończone. No ojciec mówi, ty idioto, ty idioto, tak? Dziadek żył z Kowalskich, ja żyłem z Kowalskich, a ty baranie na pierwszej rozprawie. Tak więc jak się trafi takich adwokatów, nie jak ten syn, tylko jak, jak ten ojciec, którzy po prostu będą sztucznie przeciągać sprawy, no to umarł w butach. No bo po prostu będzie szła kasa, nie będziemy posuwać się naprzód, a adwokaci będą oczywiście obiecywać nam gruszki na wierzbie. I tylko to. W momencie, kiedy będziemy silni, kiedy będziemy mieli czysty umysł, będziemy w stanie odróżnić takich adwokatów, że czy, czy oni faktycznie chcą, żebyśmy poszli naprzód, czy oni faktycznie chcą rozwiązania sprawy, czy oni faktycznie chcą dobra dzieci, czy po prostu to są takie, takie standardowe sępy, dla których się liczy tylko, tylko, tylko po prostu kasa, tak? Ja niestety, ja niestety powiem wprost, trafiłem pierwszego prawnika, ja trafiłem pierwszego prawnika, który po prostu przeciągał sprawę rozwodową I na dodatek miałem kiepskich doradców, więc uwikłał mnie, uwikłał mnie w takie skomplikowane jakieś procedury prawne i tak dalej, więc, więc moim zdaniem tutaj też ten, ten mój rozwód trwał trochę. I, i to nie trochę miesięcy, tylko trochę lat. Przypuszczam, że miałem, że mogłem mieć gdzieś wizerunek u swojej byłej takiego pieniacza, tego, który nie chce się rozwieść, tak? Bo to też mogło tak wyglądać, że ja się nie chcę rozwieść, tak? Że ja się po prostu trzymam i że może nie, może nie, może ona zmieni zdanie. Więc to tak mogło wyglądać. On, jak sobie potem na chłodno usiadłem, bo zmieniłem po dwóch latach prawnika i zmieniłem na, na, na fajną osobę, która po prostu chciała rozwiązać tę sprawę i która nie podsycała nienawiści do drugiej strony, bo ten pierwszy to oczywiście dowalimy, dowalimy. Jeszcze, jeszcze inne osoby z rodziny były zaangażowane, więc po prostu wciągnął w takie jakieś skomplikowane kombinacje prawne, które kosztowały, które kosztowały mnie, które, gdzie zarobił prawnik, gdzie zarobił komornik, wszyscy zarobili, a ja po dwóch latach zorientowałem się, że po prostu jak ten zidiociały pies gonię wokół za, za końcem własnego ogona, tak? Zmieniłem tego prawnika na, na, na taką inną prawnik, ona się okazała rozsądniejsza i nie było tak, że ona, panie Kubo, jaki pan jest piękny, jaki pan jest cacy i tak dalej, a ta pana ex to jest po prostu taka sucz, że to głowa mała. Ta, ta moja prawnik, ona sama była matką, czy tam jest matką trójki dzieci, więc jak gdyby no, ma ogląd z drugiej strony. I ona sama mówiła mi, no panie Kubo, no każdy za uszami coś tam ma, tak? Więc chodzi o to, żeby się, no trudno, pff, coś tam pękło między wami, coś tam się wypaliło, trzeba, trzeba, trzeba po prostu pójść dalej, zamknąć, zamknąć sprawę i koniec. I faktycznie to była osoba, której e, zależało na tym, żeby to skończyć, tak? A nie jak ten ojciec Kowalski, który, który tam po prostu od iluś lat, od iluś lat żyje, żyje i ciągnie. I, i faktycznie moja, moja była żona też miała prawnik, to, to była taka prawnik może nie tak jak ten mój, bo ten mój po prostu był, widać ewidentnie, ja, ja, ja po czasie widzę, że on był nastawiony mega na kasę i miał z, za przeproszeniem w dupie, kiedy to się skończy, a w zasadzie im dłużej, tym, tym, tym lepiej. Moja ex miała taką prawnik, taką standardową prawnik podsy-, podsycającą alienację, podsycającą alienację. To była taka prawnik bardzo dobra dla alienatorów, która może nawet z, z dobrej matki zrobić takiego alienatora, podpowiadając różne rzeczy, generalnie podpowiadając alienację rodzicielską, chyba po to, żeby z kolei mężowi dowalić. Tak?
Na szczęście albo nie wiem, w każdym razie ta prawnik mojej żony, ona zaszła w ciążę, więc moja żona, była żona, była zmuszona znaleźć innych prawników i znalazła, i znalazła takich dwóch, dwóch takich gości, takich dosyć młodych prawników, ale widać, że oni też chyba już tę sprawę chcieli skończyć, bo to się ciągnęło jak flaki z olejem i szczerze mówiąc myślę, że to się ciągnęło za sprawą tego mojego prawnika, jak gdyby on był, on, on był tym kołem zamachowym tego całego, za przeproszeniem, pochrzanionego rozwodu. I oni to też chcieli skończyć, więc miałem ja drugą prawnik, która to chciała skończyć. Moja ex miała innych prawników, którzy to chyba też chcieli skończyć. No gdzieś tam się przepychali jeszcze, no ale w końcu sprawa się, sprawa się zamknęła. Natomiast no, ten pierwszy typ prawników, przed którym chciałem przestrzec, to jest właśnie ten typ prawnika, który ja miałem. To jest taki, taki po prostu sęp, który widzi, który widzi frajera, którego po prostu można skubać, którego po prostu można kroić, tak? A że ten frajer jest rozjechany emocjonalnie, nie, nie, nie myśli mądrze, ma doradców złych i tak dalej. I po prostu to, co mu się mówi, to on robi, bo się powie, tak, tak, panie Kubo, musimy zrobić tak i tak, niech mi pan za, za, zaufa. No i ty ufasz, idziesz, robisz i, i, i po pewnym czasie po prostu się kręcisz bez sensu i tylko widzisz, jak topnieje ci konto. Złe w tym wszystkim jest to, że prawdopodobnie no, każdy prawnik musi z czegoś żyć, tak? Więc jeżeli ja, ja, ja y, płaciłem temu swojemu prawnikowi, więc prawdopodobnie drugie tyle płaciła moja ex, więc szczerze mówiąc, no to najbardziej tak teraz myślę, ucierpiały na tym wszystkim dzieci, bo ta cała forsa, którą wsadziliśmy w tych prawników, czyli ja, ja i, i moja ex, no to mogła pójść na dzieci. Tak naprawdę. No ale mówię, tutaj grają emocje duże i tutaj jednym z tych pierwszych kroków, które trzeba zrobić, to nie wiem, odpuścić na, na jakiś czas. Nie odpuścić, typu puścić w ogóle sprawę, tylko dać czas sobie, odetchnąć, przemyśleć, e, przemyśleć na zimno. Wiem, że emocje są ogromne, że one buzują, że one się gotują w środku i to jest, ale to jest właśnie, to jest właśnie pierwszy krok, który trzeba zrobić, bo podejmowanie decyzji pod wpływem ogromnych emocji to przynosi ogromną szkodę na przyszłość. I tak jak mówię, gdybym ja miał teraz tę wiedzę, którą mam teraz, w trakcie rozwodu, gdybym miał takich prawników od, od razu, od, od samego początku, no to by się to prawdopodobnie potoczyło całkowicie inaczej, tak? Więc przypuszczam, że też miałem gdzieś tam opinię jakiegoś pieniacza, e, jak, jakiegoś gościa, który nie, który nie, nie, nie może się pogodzić z tym, co, co się stało, który walczy do, do końca, który nie chce odpuścić i tak dalej.
Teraz, gdybym, gdybym ja się rozwodził sam z sobą i widział siebie teraz taki, jaki ja byłem wtedy, to bym prawdopodobnie tak samo o sobie mówił. W związku z tym to jest moim zdaniem taki pierwszy typ prawników, takie, tacy prawnicy, takie sępy, które widzą, że jesteś rozjechany, rozjechana emocjonalnie, widzą, że kupisz wszystko, co on albo ona ci powie, że zapłacisz każdą kasę, żeby tylko zniszczyć drugą stronę i żeby wygrać, dla których wasze dzieci po prostu to jest nic, to jest nic. Ich interesuje ich rodzina, ich dzieci. Oni muszą zarobić wami na ich rachunki. Na tym będę kończyć. Jest jeszcze kilka moim zdaniem innych typów prawników, których chciałbym później ewentualnie przy okazji omówić. Tymczasem żegnam Was, życzę dużo pozytywnej energii, dużo siły, dużo spokoju wewnętrznego i tego spokoju, żeby ten spokój dał siłę po to, żeby iść dalej. Tak? Po to, żeby za pięć lat być o wiele, wiele lepszym miejscu niż, niż jesteśmy teraz. Pozdrawiam Was i życzę wszystkiego naj, naj, naj. Do następnego odcinka. Na razie.